Hej, dzisiaj mamy taką fajną robotę, bo mamy do zamontowania baterię wannową podtynkową i zobaczcie, jak to u nas wygląda. Zaczynam sobie od złożenia baterii na sucho, wkręcenia wszystkich kształtek i jakichś wstępnych przymiarek. Jak już wszystko mi pasuje i wiem co do czego, zaczynam sobie podwijanie pakułami i skręcam na gotowo. Tutaj w łazience mamy całą instalację zrobioną na PEX-ie 16, więc użyjemy tego samego systemu do przyłączenia naszej baterii. I tak skręcamy, skręcamy, aż całą baterię mamy skręconą. Zaciskamy nasze kształtki i idziemy do łazienki na wstępne przymiarki. Wyznaczamy sobie odległości naszej baterii i zaczynamy kucie. Po przygotowaniu miejsca na baterię możemy ją wstępnie ustawić i przyłączyć do istniejącej już instalacji. Tutaj poszło gładko, bo tak jak wspomniałem, mamy instalację z PEX-a. Rurki są na tyle elastyczne, że możemy sobie nimi manewrować niemal w dowolnym kierunku, w dowolnym kącie. Bateria ma otwory montażowe na kołeczki, a z racji tego, że mamy tutaj solbę, po prostu wypoziomowaliśmy sobie ją na wkrętach. Po ustawieniu wszystkich płaszczyzn można wkręcić wylewki do oczek, zabezpieczyć je. Odkurzamy sobie z pyłu, gruntujemy i po ustawieniu możemy tynkować.